Gdyby ten pojazd włączył awaryjne, że się zepsuł, jesteś go w stanie ominąć, nie cofając, tak? Bo nie widzisz z tyłu, co za tobą się dzieje, czy nie ma jakiegoś pojazdu, czy. A na egzaminie egzaminator na pewno nie wyjdzie, żeby ci pomóc, żebyś mógł cofnąć, tak?
No. No i też taka zasada, czym większy pojazd przed tobą, tym większa odległość za nim.
Tak.
<clears throat>
Tutaj masz, Piotrek, błąd, ruszenie z górnej skrzyni biegu. Pamiętać o przełączeniu skrzyni. Teraz tutaj do tego skrzyżowania możemy się jeszcze odnieść. Wjechałeś, Piotrek, na zielonym Robert, na zielonym sygnalizatorze miałeś sygnał zielony, ale musisz patrzeć do przodu.
Tak, a z drugiej strony jeszcze nie było wolno.
Tak, no nie było na tyle, tu miałeś szczęście, że ten ruch się upłynnił i nie dostało, światło się nie zmieniło na czerwonej, bo byś stał na przejściu dla pieszych, na przejeździe dla rowerów, tak?
Miejsca, żebym mógł przejechać.
To też musisz wziąć pod uwagę. Jest duże skrzyżowanie, trzeba przewidzieć, czy zdążysz pokonać, czy nie zdążysz pokonać skrzyżowania, tak?
Przyczaić się bardziej.
Przyczaić się, dokładnie, tak.
Tak. Ale plus za to muszę powiedzieć, że jak już staliśmy przed tym przejściem, no tutaj pan Robert popatrzył, czy się czasami sygnalizacja nie zmieniła dla pieszych, to widziałem.
Tak, tak.
To jest dobre, to jest właśnie dobry odruch. Bo te kilka sekund mogło zmienić się tam układ cały, nie? Na skrzyżowaniu i wtedy byśmy mieli jeszcze większy problem.
Tak. Teraz na skrzyżowaniu najbliższym skręcamy w lewo. O, tak należy się zachować, tak? Włączyć kierunkowskaz, popatrzeć, czy pojazdy na lewym pasie zwalniają, bo dosyć często na egzaminie osoby zdające nie upewniają się o możliwości.
Dobra, to powiem, omów teraz tą tablicę, dobra?
A, tutaj mamy po prawej stronie tablicę informacyjną. Robert, zerknij sobie po prawej stronie.
Tak, widzę. Zakaz
O masach pojazdu, tak? Mamy tam 18 ton, 9 ton i 3,5 metra wysokości, tak? Te 18 i 9 ton, Robert, to są jakie? To jest masa rzeczywista czy DMC dopuszczalna?
DMC.
DMC. Jeżeli jest pojazd namalowany ciężarowy i pod nim ograniczenie tonażowe, to jest dopuszczalna masa całkowita. Nasz pojazd ma ile dopuszczalnej? 12 ton, tak?
Tak.
Czyli gdzie możemy pojechać na skrzyżowaniu?
W lewo.
A prosto?
I prosto, tak.
I prosto, tak? Nie wolno skręcić w prawo z tego tytułu, że tam było 9 ton, tak?
9.
Czyli przekraczamy DMC pojazdu.
Była też wysokość, tak? 3,5 metra.
Tak.
Wysokość 3,5 metra, tak?
A teraz ciekawostka egzaminacyjna polega na tym, że często egzaminatorzy do samego końca nie wydają polecenia. I teraz, jeżeli można na wprost jechać, a uzgodnione z egzaminatorzy często na samym początku uzgadniają zasady. Jeżeli nie wydaje polecenia, proszę jechać na wprost lub drogą z pierwszeństwem przejazdu. Takie często jest taka formuła egzaminacyjna. Więc jeżeli tutaj egzaminator by nie mówił nic, no to wtedy jedziesz prosto, tak? No, ale bywa tak, że jak jest inne skrzyżowanie, jak przed chwilą w poprzednim filmie nagraliśmy, to było tak, że na wprost nie można było jechać i wtedy warto zapytać egzaminatora w prawo czy w lewo. Z wyprzedzeniem, bo ten znak wcześniej, taki informacyjny, był ustawiony, że na wprost nie można jechać, bo ten tonaż nie pozwala, tak? No a tutaj jest inna sytuacja trochę, ale też w stresie można babola popełnić, tak.
Pomylić, tak. O, i tutaj mamy tą sytuację na skrzyżowaniu, gdzie wcześniej tam tutaj Robert nam na skrzyżowaniu skręcał w lewo, miał zawrócić i zajął sobie wewnętrzny pas. Tutaj natomiast postąpił prawidłowo, tak? Wjechał na prawy, jeżeli są dwa pasy do skrętu w prawo, wybrał sobie prawy, wygodniejszy dla niego i bezpieczniejszy, tak? Bo jest dużym pojazdem, na samym skrzyżowaniu jest możliwość szerszego pokonania tego łuku, tego skrzyżowania, więc jest nam wygodniej, tak? Nie byłoby błędem oczywiście, gdyby pojechał z lewego pasa, bo przepis zezwala, tak? Że jeżeli mamy dwa pasy, wybieramy dowolny, chyba że prawy pas jest wolny, to wtedy musimy jechać prawym, tak? Natomiast w tej sytuacji tutaj jak najbardziej korzystne ustawienie, bezpieczne, wygodne i łatwiej pokonać skrzyżowanie, tak? I my przy pojazdach tych dużych, ciężarowych czy autobusach priorytet to jest prawy pas, tak? To jest dla nas najbezpieczniejsze ustawienie na skrzyżowaniu.
I tu już egzamin byłby przerwany. Wjazd na żółtym świetle na skrzyżowaniu. Kiedy możemy wjechać na żółtym na skrzyżowanie? Piotrek, Robert?
Robert, no wtedy kiedy już nie mamy możliwości wyhamowania. I tutaj myślałem, że jest taka sytuacja.
Tak, nie może? Nie. Gdybyś był w ruchu rozpędzonym autem, można by tutaj jeszcze... Natomiast w tej sytuacji jedziemy wolno, na żółtym świetle jest zakaz.
Bardziej, co mogę ci podpowiedzieć, bardziej tak przeczekująco jedź. Jak już długie światło, jest zasada, że nigdy, jeżeli jest długie światło, nie wjeżdżamy przy skręcie w lewo i w prawo, nigdy nie skręcamy, jeżeli zapali się żółte. Nigdy, nigdy, nigdy. To dotyczy ciężarówki, autobusu i często też, zobacz, jaka to jest tor jazdy, jak ci to jest długie pokonanie tego skrzyżowania, to jest skrzyżowanie mega duże.
Duże skrzyżowanie.
Co prawda jest ten skręt bezkolizyjny, ale to nic nie znaczy w tym przypadku, nie? No bo długo pokonujesz to skrzyżowanie, tak? Bardzo długo. Także to nie, ale uczymy się, bardzo dobrze, no zdarzyło się, ale już wiemy, że nie, tak?
Tutaj egzamin byłby przerwany, tak? Na pewno.
No tak.
Tak.
Na żółtym można tylko wjechać, jeżeli nie możesz bezpiecznie zatrzymać pojazdu.
Znaczy, ja powiem tak, byłem przekonany, że to jest sytuacja, kiedy bezpiecznie nie mogę zatrzymać pojazdu, tak, że
Nie, nie. Byliśmy na bardzo małej prędkości. My dopiero co ruszyliśmy, tak?
Ja powiem, jak ja u siebie na egzaminie, autentycznie, jak się zmieniło mi się światło, ja się zatrzymałem się na połowie przejścia dla pieszych. To jest tylko na poprzednim skrzyżowaniu skręcałem w lewo i powiedziałem na egzaminie, że nie było innej możliwości, bo wiesz, nie chciałem też tam dęba stanąć, żeby mi ktoś nie wjechał w tył. No, ale jeszcze teraz, żeby dodać jedną ważną rzecz. W lewe lusterko musisz patrzeć. Tak. Właśnie.
też tutaj patrzyłem, bo ma dużo autobus, tak?
Tak, dokładnie. I tak, i lewe lusterko jest tym kluczem do bezpiecznego pokonania tego skrzyżowania. Czyli, no to jest trudne, nie?
Trudne, tu jest
Mega, mega trudne skrzyżowanie. I dobrze tu przyjechaliśmy.
Tak, tak.
No. Często jak się kursantom mówi, skręcasz w lewo, patrz w lewe lusterko, to zdziwieni są, a po co? Po to, że jak ktoś pojedzie, to nie do końca ogarnia, bo są tacy ludzie różni, a w różnym stanie też jeżdżą, <laughs> to wtedy masz szansę odbicia jakiejś reakcji w trakcie pokonywania tego skrzyżowania. A jeżeli coś dojdzie do jakiejś przetarcia, stłuczki jakiejkolwiek, no to wtedy trzeba znaleźć świadka, żeby udowodnić, że ty jechałeś prawidłowo. I teraz to zrób to teraz. Jak wszyscy pojechali. <laughs>
to, co tam gdzieś kiedyś rozmawialiśmy. W ciężarówce nie masz lusterka wstecznego, masz tylko lusterka zewnętrzne, boczne, lewe, prawe i my tylko możemy się na tych dwóch lusterkach opierać. I każdy zakręt w lewo, patrzymy sobie w lewe lusterko, każdy zakręt w prawo, patrzymy w prawe.
Jedziemy prosto.
Tutaj na tej drodze podpowiem, a egzaminator dałby takie polecenie: proszę zawrócić na skrzyżowaniu, na którym to jest dozwolone. Cytuję.
A tutaj widzimy zakaz skrętu w lewo.
I teraz cała piłeczka jest po stronie kursanta.
Tak.
<laughs> On musi to rozpoznać. Gdzie może zawrócić? Skrzyżowania poznajemy po znakach. Tutaj wiadomo, że ten znak D1, droga z pierwszeństwem, z daleka pokazuje, że jest skrzyżowanie, no i reszta już po stronie kursanta, żeby poprawnie wykonać to zadanie. Ale formuła jest taka właśnie. Proszę, zawracamy na skrzyżowaniu, na którym to jest dozwolone. I ciszy, siedzi cicho, tak? I oczekuje.
Tak jest. I tak zrobimy. Zawrócimy na skrzyżowaniu, gdzie jest to dozwolone. I tu bardzo ładnie wyhamowane, redukcja biegu.
Tak. Bardzo dobrze rozpoznałeś skrzyżowanie. Znaku pionowego nie ma zakazującego. Jeszcze możemy mieć niespodziankę na znaku poziomym, ale tu już widzimy, że jest przerywana, bo bywa czasami tak, że na skrzyżowaniu nie będzie zakazu ze znakiem pionowym, ale może być poziomy. Ale tutaj nie ma, jest bezpiecznie, jest ok.
O, i tu bardzo ładnie. Mieliśmy tramwaj, tak? I tu musimy przy zawracaniu go,
Musimy czekać teraz, czy...
tak, musimy czekać, bo tramwaj ma pierwszeństwo, tak?
To jest ten plus.
My przecinamy jego pas ruchu, tak?
Tylko on obecnie...
Jego tor jazdy. Mimo że tutaj Piotrek, mimo że wysadzał pasażerów, ale zobacz, z przeciwka masz samochody osobowe, wjeżdżając zablokowałbyś tory, tak?
Widzisz?
Przejazd tramwajowy byłby, tramwaj miałby niemożliwość pokonania swojej drogi. Możesz zapytać, czy jedziemy w lewo, czy w prawo, z tego względu, że na wprost jest DMC pojazdu, zakaz wjazdu, tak?
Zakaz wjazdu. Tak. O, to jest ta sytuacja, co mówiliśmy wcześniej, prawda? Pamiętasz? Że na wprost nie możesz. Tak, na wprost nie możesz, więc pytasz, w prawo czy w lewo, tak? Czyli to jest ta świadomość egzaminatora, że o, ogarnia, tak?
Tak, tak. Dobrze, dobrze, bo tam dobrze zrobiłeś, bo było skrzyżowanie wcześniej, żeby nie zmylić kogoś, że chcesz w prawo.
Cały czas kierunkowskaza.
Mhm.
O, tu bardzo dobrze popatrzyłeś w lusterko, czy nie ma rowerów pieszych.
Tak jest.
Tak jak mówię, ten skręt w prawo jest dosyć trudny, tak? Wydaje się być łatwym, ale przez to, że mamy ograniczenie z lewej, że mamy ograniczenie widoczności z kabiny, ten skręt jest dosyć trudny do wykonania, tak?
Tędy jechać? Tutaj?
Poprzez to, że nie widzimy.
Tutaj wyrównać do przyczepy.
No okej. Dobra. I teraz po egzaminie co trzeba zrobić?
Wrzucić na luz, hamulec ręczny, światła i...
Tak jest. Czyli najpierw zaciągamy hamulec ręczny, potem wrzucamy pozycję neutralną biegu, wyłączamy światła i gasimy silnik.
Tak. Światła i silnik.
I mamy egzamin zakończony, tak? I teraz po zakończonej jeździe po mieście, czyli egzamin praktyczny w ruchu, egzaminator oceni twoje dokonania, tak? I tutaj możemy to, co do ciebie się, Robert, tak odnieść, to to, że nie trzymasz ruchu prawostronnego, tak? Czyli nie zawsze, no tam dwa razy się zdarzyło, że uciekłeś zamiast do prawego pasa, to uciekłeś do lewego.
No i zawsze, zdarza się, zawsze.
No i to musisz pilnować tego, żeby pilnować prawego pasa, trzymać się prawej krawędzi jezdni. To nie na zasadzie, że musisz być, tak jak mówiłem, 5 cm od krawężnika. Musisz pamiętać o tym, że lusterka odstają, tak? Żeby zmieściły się w pasie ruchu. No i drugi taki ten, może nie problem, ale twój jakby nawyk z auta osobowego, że spieszysz się, tak? Ten pośpiech. I pośpiech na egzaminie może doprowadzić do tych takich sytuacji, gdzie egzaminator wyczuje, że się spieszysz, pojedzie taką trasą, gdzie można cię łatwo złapać, gdzie można zakończyć egzamin, tak? No i najtrudniejsza nasza sytuacja dzisiaj to to skrzyżowanie z ulicą Wiśniową, tak? Ten sygnał żółty na sygnalizatorze, gdzie tutaj egzamin ewidentnie byłby przerwany. A to wynikało z twojego pośpiechu właśnie, nie? To, co mówiłem wcześniej. Gdybyś się nie spieszył, zdążyłbyś spokojnie sobie ocenić sytuację i się zatrzymać, tak? Natomiast ogólnie jazda, tutaj technika jazdy nie jest najgorsza, jest fajnie, tak? Te dwa elementy do poprawy tak naprawdę, trzymanie prawego pasa, no i nie spieszyć się, tak? I się nie spieszyć.
Tam trzeba mieć taki sposób jeszcze podsumowując jakby tą sytuację z tym skrzyżowaniem, z tym światłem żółtym, przy tym skręcie w lewo, jak ono się już długo paliło, to trzeba tak taktycznie podejść do tego tematu. Nie rozpędzać na siłę, ile wejdzie, bo wtedy trzeba będzie mocno hamować.
Zaraz pewnie się zmieni światło.
Abyś przy czajki pojechał, wolniej byś zaczął startować i wolniej byś na przeczekanie. No jak dojedziesz i będzie zielony, no to pojedziesz. A jak się zmieni, masz szansę wyhamowania nie z prędkości 45, tylko z 20. I hamowanie jest zupełnie inne i twoja reakcja jest bardziej taka bezpieczna dla ciebie, no nie? Czyli jakby w głowie mam to, że nie chcę jechać, a nie, że chcę. <laughs>
Tu jest taka opcja przewidywanie, tak? Ty musisz przewidzieć. Jak się już długo pali zielone, to nie ciśniemy, tak? Jedziemy sobie spokojnie do skrzyżowania. Gdyby się zielone dopiero co zapaliło, no to wiadomo, że ono jakoś czas jest tak i jakiś czas będzie to światło się paliło, tak?
Komfort jest.
I jest możliwość swobodnego przejechania.